Zajączek zobaczył orła, który był na skale i w pewnym momencie rzucił się z tej skały i tak ze złożonymi skrzydłami przy sobie pikuje w dół, pikuje i tuż przy samej ziemi rozpostarł skrzydła i wzbił się ponad ziemię. I zajączek mówi do orła: ty orzeł, co ty tak robisz? A orzeł mówi: ja się tak luzakuję. A zajączek mówi: a ja też tak mogę? No pewnie. No to zajączek rzucił się z tej skały, leci, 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 a orzeł do niego: zajączek, ty to jesteś luzak. Zaczynamy nieco lekko, ale chcemy dzisiaj podjąć temat ważny i poważny. Chcemy zmierzyć się odważnie z prawdą, która może uratować nam życie. Pierwsze i najważniejsze. Bóg jest Bogiem, a po drugie, my jesteśmy stworzeniem, czyli istotą granic. Oczywiście jesteśmy z jednej strony wielcy, bo możemy uczyć się od Boga miłości, możemy Jezusa naśladować w miłości, to jest piękne i to jest coś niezwykłego, że możemy w tym dojrzewać, w naśladowaniu Chrystusa, a z drugiej strony jesteśmy kimś wielce zagrożonym, bo mamy zdolność oszukiwać w myśleniu samych siebie i mamy zdolność krzywdzić samych siebie, czego nie robią nawet zwierzęta. Ale tu chcę się skupić właśnie na tym aspekcie tego, że mamy granice. Mamy granice cierpliwości, wytrwałości, wierności, wierności Bogu, wierności Ewangelii. Mamy granice miłości. Przychodzi taki moment, kiedy sobie uświadamiam, ja już więcej dać z siebie nie mogę, już bardziej nie potrafię kochać. Więc Bóg jest Bogiem, a my jesteśmy człowiekiem, czyli istotą granic. I jeszcze dwie takie prawdy. Na każdym etapie życia dopada nas cierpienie. Różne są źródła, ja wskażę tylko dwa. Jedno ze źródeł tego cierpienia jest to, że jesteśmy istotą granic, że nie jestem pełnią, że nie potrafię w pełni kochać i cierpię, że nie potrafię w pełni być szczęśliwy i cierpię, że nie potrafię przezwyciężyć swoich słabości i cierpię, bo jestem istotą granic. No i po drugie, mam te moje słabości. Skutki grzechu pierworodnego, które możemy porównać do krzywej podłogi. To, co mówi święty Paweł, o nieszczęsny ja człowiek, nie czynię tego dobra, którego pragnę, ale to zło, którego nienawidzę, to właśnie czynię. Jest nam łatwiej się staczać, niż iść pod górę. Więc na każdym etapie życia dopada nas cierpienie. To jest pierwsza prawda. A druga prawda, na każdym etapie życia jest możliwe szczęście.
No i wisi w powietrzu pytanie, ale jak? Jak to szczęście jest możliwe? Patrz punkt pierwszy. Bóg jest Bogiem, my jesteśmy stworzeniem. Czyli kiedy dochodzimy do naszych granic, potrzebujemy spotkania z Bogiem. TGD, trzecia godzina dnia, śpiewa piękną piosenkę, gdzie możliwości moich kres, tam Jego początek. Więc potrzebujemy respektować fundamentalną prawdę życia. Prawdę o Bogu jako źródle życia, miłości, szczęścia i prawdę o nas, że potrzebujemy czerpać od Boga, ale uwaga, prawdę o nas, że jesteśmy kimś kochanym. Skoro Bóg jest miłością, a myśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo, to my jesteśmy ukochani. Być człowiekiem to być kimś kochanym, bo Bóg i Jego miłość nas podtrzymuje w istnieniu. I mamy takie trzy etapy życia. Etapów jest wiele, ale dzisiaj w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii, gdzie mamy cud uczyniony dla małżonków, chcę wyartykułować trzy etapy życia. Pierwszy, kiedy jako dzieci, a zwłaszcza nastolatkowie, tęsknimy za miłością. No, mogą też chłopcy, ale myślę, że częściej dziewczyny płaczą do poduszki. Kiedy będzie ten chłopak? Kiedy będzie ten oblubieniec? Kiedy będę miała tego męża, który, tak sobie może myśleć, spełni całe moje pragnienie miłości. Drugi etap, kiedy już jest małżeństwo, znowu mogą płynąć łzy, bo kiedy się porządnie pokłócimy, porządnie poranimy, to znowu możemy płakać do poduszki. I trzeci etap, kiedy ktoś ze współmałżonków umiera. To jest bardzo na świeżo, bo wczoraj spotkałem po kolędzie pewnego pana, któremu kilka miesięcy temu zmarła żona. I cała ta rozmowa była skąpana w jego łzach. Przeżywał ból straty, cierpienie. No to widzimy, że na różnych etapach życia dotykają nas różne formy cierpienia, ale chcemy też zobaczyć, że na różnych etapach życia jest możliwe szczęście. No to jak być szczęśliwym na tym pierwszym etapie życia, kiedy dziewczyny szukają męża, chłopcy szukają żony. Pamiętamy, że jesteśmy kimś kochanym i potrzebujemy to odkryć i potrzebujemy to pielęgnować, nawiązywać głęboką więź z Bogiem i mieć też Jak najbardziej to jest możliwe, głębokie, piękne, karmiące relacje. I rodzinne, i przyjaźni. I tutaj taki przykład. Narzeczeni wchodzą do kościoła, idą do ślubu i ona głęboko wierząca, zaprzyjaźniona niesamowicie z Bogiem, on nie za bardzo, ale tak dla niej przyszedł do tego ołtarza i w kruchcie są i on jej w kruchcie syknął ostatni raz mnie tutaj widzisz. Wchodząc do kościoła użył wulgaryzmu i dał jej do zrozumienia: twój świat Bożej miłości i prawdy, szczęścia, wolności dzieci Bożych, dążenia do zbawienia, do pełni szczęścia, twój świat to nie jest mój świat. Nie myśl sobie, że ja będę twój świat podzielał. No i co ona zrobiła? Odczekała, przychodzi moment przysięgi małżeńskiej. Ksiądz się pyta, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu wstąpić w związek małżeński. I ona mówi nie. Dlaczego miała do tego odwagę? Bo wiedziała, że jest człowiekiem, czyli kimś kochanym, że jest kochana przez Boga, że jest kochana przez swoich bliskich, przez przyjaciół, przez Bożych ludzi, dlatego nie musi u Niego żebrać o miłość. Nie musi się zgadzać na relację byle jaką, bo On nie jest jej źródłem miłości, bo źródło miłości ma w Bogu. Ułożyłem sobie taką rozmowę, która realnie może się odbyć między dziewczyną a chłopakiem. Chłopak mówi: oddaj mi siebie. Ona mówi: nie. On do niej: rzucę cię, jak mi się nie oddasz. A ona do niego: w siną dal, kochasiu. Idź sobie, bo mnie można kochać, ale nie wolno posiadać. Bo ja znam świętego Pawła, który mówi: wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Wszystko mi wolno, ale ja niczemu nie poddam się w niewolę. I tutaj taki przykład, który ksiądz Marek Dziewiecki ułożył, że idzie dziewczyna, która ma chłopaka, wydaje jej się, że szlachetnego, fajnego, bo zakochany, więc pokazuje swoje najpiękniejsze strony. Nawet ktoś bardzo niedojrzały, jak jest zakochany, to stać go na dużo. Jak może ktoś być jakieś wielkie błędy tam z gramatyki popełniać, mieć z polskiego dwóje, ale jak się zakocha, to nawet i wiersze pisze. No i idzie przez ten park i patrzy, że ten jej chłopak całuje się z inną dziewczyną. I jest załamana. Okazał się kimś przewrotnym, zakłamanym. I zaczyna z nim rozmawiać. Co ty robisz? A, no wiesz, no przepraszam, widzisz, jestem w kryzysie, jestem pogubiony, to już mnie nie kochasz. I wtedy on zastawia na nią najsprytniejszą i najbardziej podłą pułapkę świata. Ona, katoliczka, wierząca, uczennica Chrystusa, Chce nadal kochać, pomimo że on się okazuje kimś, kto nie jest zdolny do miłości, ale ciągnie swoją pułapkę dalej. Już mnie nie kochasz. Ona w takim klinczu emocjonalnym, nie no, nadal cię kocham, jestem rozczarowana, ja bardzo cierpię, ale nadal cię kocham. Nie, już mnie nie kochasz, ty tylko tak mówisz. Nie, nie, no naprawdę cię kocham. Nie, nie, mnie nie kochasz, musiałabyś mi to jakoś potwierdzić. Tak? A jak mam ci to potwierdzić? I jeśli jest narkomanem, to powie, wstrzyknij sobie narkotyk do żyły, tak jak ja sobie wstrzykuję, to wtedy będę pewny, że mnie kochasz. Jeśli ma jakieś inne tam uzależnienie, no to będzie do czegoś innego niemoralnego namawiał. I jeżeli ona szlachetna temu ulegnie, to mówi ksiądz Marek, może mocno, ale mamy dwa trupy. On zniewolony, niedojrzały, a ona jest w jeszcze gorszej sytuacji, bo on już był niziutko i wpadł w głęboki dół, a ona gruchnęła z 10. piętra. I takiej dziewczynie trzeba pomóc, bo będzie miała, tak zacznie sobą gardzić, takie będzie miała wyrzuty sumienia, że może sobie w skrajnych sytuacjach nawet odebrać życie. I teraz on nią wzgardzi, bo dla chłopaka zniewolonego atrakcyjna jest dziewczyna wolna. Kiedy ona wchodzi w jego niewolę, jest razem z nim w ciemnym dole, no to ona mu nic nie pomoże, on nią wzgardzi, a ona jest w głębokim kryzysie, bo naprawdę z dużej wysokości gruchnęła. I już tutaj nie chcemy żartować, ale mógłby on do niej mówić, chodź, wyluzakuj się, wstrzyknij sobie alkohol, to się wyluzakujesz. No tylko że nie wiedzieli, że nie mają skrzydeł, że ten upadek ich będzie bardzo dużo kosztował. I teraz mógłby ją też właśnie namawiać do współżycia, ale ona nie tylko respektuje Boże przykazania, między innymi nie cudzołóż, ale też respektuje zasady zdrowia psychicznego, bo osoba zdrowa psychicznie dostosowuje gesty do więzi. Jeśli na ulicy bym się do każdego uśmiechał, ujdzie. Jeśli na ulicy do obcych osób wszystkim bym podawał rękę, już to jest podejrzane. Ale jeśli bym wszystkich na ulicy nieznajomych przytulał, to przyjedzie samochód, wyjdzie dwóch panów w kitlach i zabiorą mnie do szpitala psychiatrycznego, bo coś jest nie tak. Mam nieodpowiednie gesty do więzi. Więc współżycie jest najsilniejszym gestem czułości, który mówi w mowie ciała: zawierzam Ci moją przyszłość, bo po tym W współżyciu możemy zostać rodzicami na wieki. To zmienia naszą teraźniejszość i przyszłość. Możemy zostać rodzicami na wieki. Więc najsilniejszy gest czułości, w pewnym sensie zawierzenie przyszłości, powinno mieć proporcjonalnie najsilniejszą więź. Tylko z Tobą i na zawsze, zwaną małżeńską. Jeśli nie tylko z Tobą, to zdrada. Jeśli nie na zawsze, to porzucenie. Tylko z Tobą i na zawsze, zwana małżeńską. I teraz, co możemy oddać drugiemu człowiekowi? No, mogę poświęcić czas, a mogę nawet poświęcić trochę zdrowia, jeżeli ofiarnie służę tym, których kocham. Czasami nie dośpię, nie dojem, więc troszeczkę nadwyrężę swoje zdrowie, bo ofiarnie służę tym, których kocham. W skrajnych sytuacjach maksymalnie możemy oddać życie. Tak jak święty Maksymilian Kolbe oddał życie za Franciszka Gajowniczka, ten miał rodzinę, żonę, dzieci. Maksymalnie mogę oddać życie, ale uwaga, nikomu nie wolno, nie mogę oddawać mojej wewnętrznej wolności, nie mogę oddawać mojego trwania na drodze dojrzałości, inaczej zwanej świętością, która jest najpiękniejszą normalnością. Nie wolno mi, nie mogę nikomu oddawać mojego trwania na drodze do pełni życia, inaczej zwanej zbawieniem, więc tego nikomu nie mogę oddawać. I teraz idźmy do drugiego etapu, małżeństwo. Ten etap mamy tutaj w Ewangelii, początek małżeństwa i co się okazuje? Że Maria mówi: synu, nie mają już wina. Oczywiście to nie jest zachęta, Jezus nie chce nikogo alkoholizować. Jezus, to przypomina mi się, koło Piotrkowa jest ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt i ten dyrektor tego ośrodka mówił, że dostał telefon, że dzik, który był w ich zagrodzie, został przyłapany na alkoholizowaniu się, bo gdzieś tam się wkradł na jakiś ogród, gospodarz tam miał wino i z tego wina, z tej butli wylał wino, a owoce wyrzucił na ogród. I dzik, chrumek, najadł się tych owoców z tego wina i spał sobie. Więc Jezus tutaj nikogo nie alkoholizuje, tylko dwa takie fakty. Po pierwsze, w czasach Jezusa wino było bardzo często rozcieńczane z wodą i było napojem gaszącym pragnienie. Troszeczkę tak w przybliżeniu, jak my dzisiaj pijemy kompot do obiadu. Ale po drugie, i to najważniejsze, W symbolice biblijnej wino jest symbolem miłości. Mamy w pieśni nad pieśniami ten piękne spotkanie oblubienicy i oblubieńca, które z czasem też zostanie odniesione do oblubieńca, którym jest Chrystus, i do eklezja, czyli Kościół, czyli my, oblubienica Chrystusa. Chrystus nas poślubił na krzyżu, więc mamy tam rozmowę oblubieńca z oblubienicą i pada takie zdanie, bo miłość Twa przedniejsza od wina. Więc wino jest symbolem miłości, czyli jeżeli Matka Boża mówi, synu, nie mają już wina, to co mówi? Mówi, że narzeczeni, czy małżonkowie są stworzeniem, są istotami granic i zabrakło już im, słuchajcie, na początek małżeństwa już im brakuje miłości. I tak jest, prędzej czy później w jakiejkolwiek relacji dojdziemy do granic, zabraknie nam miłości. No i co, jeżeli mamy pusty bak w samochodzie? Jedziemy tam, gdzie można uzupełnić ten brak, czyli jedziemy na stację benzynową. Więc jeżeli brakuje nam miłości, to gdzie przychodzimy? Do tego, który jest miłością, do tego, który w sakramencie pokuty i pojednania obdarza nas miłością przebaczającą, leczącą nasze zranienia i serce. Do tego, który w Eucharystii daje nam właśnie miłość taką karmiącą, krzepiącą. Chleb ożywia umacnia nasz organizm. Miłość Chrystusa w Eucharystii pozwala nam wzrastać w wierze, w miłości. Więc wracamy do punktu pierwszego. Bóg jest Bogiem. Bóg jest miłością, źródłem sensu i źródłem szczęścia. Również ksiądz Marek Dziewiecki opowiadał, że kiedyś przyszła do niego pewna pani. On ma bardzo dużo rozmów, bardzo z wieloma osobami się spotyka i szczęśliwymi, głównie z nieszczęśliwymi w głębokich kryzysach. I przyszła pewna pani i zaczęła do niego mówić. On siedzi i słucha, cały czas słucha, słowem się nie odzywa. Ona mówi, mówi im, proszę mi nie przerywać. A on nic nie przerywa, po prostu cały czas słucha, proszę mi nie przerywać. I tak mówi, opowiada o swoim małżeństwie, o swoim mężu i co chwilę proszę mi nie przerywać. Bo co się okazało? Że ta relacja między nią a mężem była tak napięta, że mąż w ogóle nie chciał jej słuchać. Kiedy ona stawała przed mężem, on się do niej odwracał plecami. No, ekstremalnie ją lekceważył, a ona ekstremalnie była wrażliwa na każdy jego gest. Wręcz opowiadała, że on jakiś tam grymas twarzy zrobił, a jej się świat już walił. I no, takie najdrobniejsze szczególiki opowiadała, że w pewnym momencie już ksiądz Marek nie wiedział, co o tym myśleć. I po godzinie tego opowiadania w pełnych emocjach z niego się wyrwało, aż sam się zdziwił, aż sam się przestraszył w ogóle, co powiedział. Powiedział, i to się samo z niego wyrwało. Proszę pani, pani ze swojego męża uczyniła Boga.
No i się przestraszył, co on mówi, bo bał się, że ona mu zaraz wydrapie oczy, ale ją to zszokowało i pyta się, co dalej. No i ksiądz Marek jej tam podpowiedział, na czym polegają dojrzałe relacje międzyludzkie i tak dalej. I kiedy ona zaczęła zmieniać swoje postępowanie, kiedy przestała swojego męża traktować jak Boga, nie krążyła po jego orbicie, wszystko nie zależało od jego, nie wiem, grymasu twarzy, to ta relacja, sytuacja zaczęła się przemieniać. Jeżeli oczywiście potrzebujemy pięknych, dobrych, głębokich więzi, potrzebujemy siebie nawzajem, potrzebujemy relacji, potrzebujemy miłości ludzkiej, która jest piękna. Pan Bóg mówi przez proroka Ozeasza: pociągnąłem was ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Potrzebujemy tego, ale uwaga, jeśli z człowieka uczynimy jedyne źródło szczęścia, jedyne źródło miłości i jedyne źródło sensu, to tego człowieka czynimy Bogiem i to nas zniszczy. Więc jeszcze raz, na każdym etapie życia dopada nas jakieś cierpienie i na każdym etapie życia jest możliwe szczęście. A jeśli pytamy, jak to zrobić, no to właśnie, Maryja mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. I co Jezus nam powie? A no właśnie, Jezus powie nam między innymi coś takiego. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie.